Siema. <laughs> Siema, przychodzę do was z nowym openingiem, takim króciutkim dzisiaj. Dzisiaj to tak lecimy, wiecie, jak cyk, cyk, pyk, pyk. Czemu? Czemu? Dostałam takie coś, takie piękne coś od światkart.com.pl. Jak chcecie, to zajrzyjcie i z kodem snoowee macie minus 5% na produkty nieprzecenione. Także zapraszam, jeśli chcecie sobie coś też sprawić. Dostałam takie cudeń. Au! <laughs> Wow! Za co? <laughs> Mój nos! Anyway. <laughs> No, takie cudeńko dostałam, w którym znajduje się chyba taki albumik właśnie. Mamy kartę promo z dzwoneczkiem, a dzwoneczek to jest jedna z moich ulubionych ever wróżek. W ogóle mam dzwoneczka, jak byłam mała, to byłam wielką, wielką fanką. I mamy 4 boosterki z Fabled. Ja nie miałam okazji otworzyć ani jednego. Jestem tak zajarana, tak szczęśliwa, że mogę je w końcu otworzyć. W ogóle mi się marzyło otworzenie całego booster boxa, no ale niestety nie dało rady i finansowo, i po prostu też dostać nigdzie tego za bardzo nie szło. Przynajmniej u mnie tutaj. Także bardzo dziękuję Światka, że mogę to otworzyć. Let's go, sprawdźmy, co tu jest. Dajcie znać, czy was w ogóle Lorcana interesuje, czy sobie otwieracie czasami raz na jakiś czas, bo ja uważam, że teraz właśnie ten nowy set jest przeuroczy. No i co jeszcze tutaj? No i to, że to jest albumik, nie? Ja uważam, że to jest mega fajne, bo nie mam albumu na Lorcanę. A nie chciałam żadnego dużego albumu, a mam tylko duże w domu. Nie chciałam żadnego dużego albumu brać po prostu na te karty. Także myślę, że właśnie taki mniejszy albumik i jeszcze taki typowo dedykowany dla kart z Lorcany będzie bardzo fajny. Dobra. To co? Otwieramy to? <laughs> Otwieramy, oczywiście, że otwieramy. Otwieramy, nie mogę się doczekać. Mega się cieszę. Nawet jak tu szczerze nic nie będzie. Strasznie lubię takie zestawy. Dlaczego je lubię? Bo dostajecie właśnie albumik, dostajecie promokartę, więc nawet jak w tych boosterach nie będzie nic, to nie zostajecie z pustą ręką. Dlatego ja uważam, że takie zestawiki są spoko, bo zawsze coś jeszcze wam zostaje, że tak powiem, w formie pocieszenia. <laughs> Czy coś, nie wiem. Już się pocieszam po prostu. Szukam czegoś dobrego w czymś złym. Co mi się właśnie podobają, dlatego ETB-ki z Pokemonów, dlatego mi się podobają te... Jak to się nazywa? Te ETB-ki lorkanowe? Trofi... Kurde, nie wiem. Sama nie wiem, przepraszam. Nie doinformowałam się. Ale patrzcie na to! Mam pierwszy piękny album dedykowany dla kart z Lorcany. Mega. Mega śliczny.
I bardzo się cieszę, bo ja aż tak intensywnie Lorcany nie zbieram, dlatego on raczej pomieści wszystkie jakieś takie moje karty, które chcę sobie zostawić. Na przykład ze 101 Dalmatyńczyków podobają. Mam jeszcze promo z Lilo i Stitcha, bo kiedyś otwierałam też na odcinku właśnie taki boksik z Lilo Stitchem i tam mam promo kartę, więc myślę, że tutaj się pomieszczą i będą szczęśliwe w takim albumiku. Przejdźmy jeszcze do zawartości. Zawartość wygląda w ten sposób. Fajnie wszystko jest zabezpieczone. Mamy tutaj... Co tu mamy? Co tu mamy? Mamy kartę promo przede wszystkim, która jest przepiękna, jest prześliczna, no. No zobacz, no zobacz na to. Ślicznie, jak to się błyszczy. Piękny to jest. Piękny to jest, no i tu jest dzwoneczek, więc to też w ogóle mnie mega cieszy. Także ty sobie powędrujesz tutaj do albumiku na pewno. Mamy dwa boosterki z Cruellą Demon i z Mickey Mouse'em. I co tu jeszcze będzie? O, jeszcze Goofy i ponownie Cruella Demon. W ogóle Cruella Demon to była jedna z moich nemezis za dziecka. Ja sobie, czajcie, jakie to jest w ogóle chore? Weźcie sobie o tym pomyślcie teraz, dobra? O, to musimy sprawdzić, ale świetnie, że coś takiego dodali, zaraz wam pokażę. Cruella Demon, rozumiecie? Typiara chciała zabijać małe szczeniaczki, żeby zrobić z nich płaszcz. To jest tak chora bajka, jak sobie o tym teraz pomyślę. Ale z drugiej strony fajna. I film też są fajne, więc jak chcecie sobie życie, to jeden Dalmatyńczyk 102 też jest śmieszny. Wiesz, jest okej. Anyway, <laughs> zobaczcie, dodaj taką książeczkę. I oprócz tego, że tu macie pewnie jakieś opisy i tak dalej, artystów, kartnajmy i w ogóle, to macie jeszcze tutaj różne rarity opisane, jak się domyśleć, co jest czym. I w ten sposób teraz dodali właśnie Epic i Iconic. Iconic to jest najtrudniejsza do wydrobienia aktualnie karta, jeśli chodzi właśnie o Fabled. Enchanty już wcześniej były, czyli takie dodali dwa rarity pomiędzy. Przed enchantem, po enchancie. I jeszcze mamy takie epiki. Ja właśnie mówiłam, że w Lorcanie brakuje mi jeszcze takich kart, z których człowiek mógłby się bardziej ucieszyć niż złotko. Ale to jeszcze nie jest enchant, wiecie, że tak jeszcze czegoś brakuje, takiej IR-ki z Pokemonów, albo takiej SR-ki. Tak czegoś mi jeszcze brakowało, no i uważam, że zrobili dobrą robotę w końcu. Także let's go, zaczynamy. Zaczniemy z moim Nemesis. Na końcu otworzymy sobie Mickey Mouse'a. Nie mam jakichś oczekiwań za wielkich, bo Lorcana jest trudna. Ja nie mam jakiegoś ogromnego szczęścia, jeśli chodzi o Lorcanę.
Natomiast co będzie, to będzie. Może jakaś ładna karta wleci i to sprawi, że już będę happy. To sobie odkładam zawsze na bok, bo mnie to często z enchantem myliło i się denerwowało. <laughs> Więc lecimy. Mulan. Kocham bajkę Mulan. Fantastyczna. Mam to wredny pan z Krainy Lodu. Nie lubimy go. Tak. Dumbo. Słodziaczek. Dzieci mi za oknem krzyczą. Mamy rerkę pierwszą. John Silver. Będziemy mieć jeszcze jedną rerkę. Jest to Second Star to the Right. Będziemy mieć komonik niestety. Komonik, ale w porządku, ale bardzo ładny komonik, więc jest okej. Więc nie ma co narzekać, jest w porządku. Pierwszy booster taki bez szału, ale spoko. Ja się cieszę, że w ogóle mogę to otworzyć, więc ja i taką frajdę, nie? Z otwierania tego. Także tu nie muszą być enchanty, żebym się cieszyła. A mogą być oczywiście, nie? Jakby co. No. <laughs> Zobaczmy dalej. Tinkerbell! I love it. Dobra. Jafarek. Madrigale znowu w akcji. Tuk, tuk. Tuk. Ja mam nadzieję, że w ogóle za frame'a gdzieś nie wychodzę z tym openingiem, bo nie widzę podglądu. Więc jak będziecie widzieć pół karty, <laughs> trudno. <laughs> Lampiony z zaplątanych. Rerka. Goofy rereczka. I mamy foliowaną rerkę. Urszulkę. Nie byle jaką rerkę foliowaną, bo jest to Urszula. Z Arielki. Okidoki. Dobra. Dwa za nami, dwa przed nami. Lecimy dalej. Co my tu jeszcze będziemy mogli dostać ciekawego? Sprawdźmy. Cyk. Lecimy, kochani. Fajnie było jakieś nowe rarity zobaczyć, nie? Żeby móc zademonstrować na odcinku, ale wiadomo, no, sobie można pomarzyć, nie? <laughs> Także no. Ja uwielbiam Florka. Florek jest świetny, mam nawet pluszeczkę z Florkiem. Liszang. Znowu rerka. Maui. Uuu, jest złoto, guys! Juhu, chociaż złotko dostaliśmy. I w ogóle uważam, że bardzo dobra zmiana z tym, jak to wygląda. Dobra, mamy pierwsze złotko. Scar jest naszym złotem. I potem mamy akurat komonika, ale mamy Arielkę. Bardzo ładną kartę z Arielką. Dobra, mamy złotko. Złotko super.
Cieszy mnie bardzo. W ogóle Scar mnie lubi. Enchanta wyciągnęłam ze Scarem. Teraz Złotko. Że lubimy ta postać, ja go niekoniecznie. <laughs> Ale jest okej, no. Niech będzie. Niech mu będzie. Dobra. Last Pack Magic. Nie wiem, czy to działa też w Lorcanie. Sprawdźmy. Może coś tu jeszcze się nam ukryło. Może właśnie uda się nowe rarity chociaż wam zademonstrować. Byłoby świetnie. Enchantress. Cruella Demon. Uncommony na razie. I pierwsza rerka, Captain Hook. I druga rereczka, The Queen. I ostatni to będzie Uncommon foliowany. Jest Sven! Sven jest słodki. Sven jest świetną w ogóle postacią w Krainie Lodu, więc nie jestem zła, że się tu pojawił. Czyli naszym dropem tak naprawdę na te cztery tutaj jest ta karta. Jeśli chodzi o rarity. Jeśli chodzi o grywalność, niestety nie znam się. Możecie dać znać w komentarzu, czy któraś z tych kart, którą tu zobaczyliście, jest grywalna, bo ja nie mam pojęcia i na tym się niestety nie znam. Ale ja to zawsze patrzę na to, czy ładna karta, nie? Po prostu, czy mi się podoba. <laughs> Ale no widzicie, no i właśnie z takim zestawem nie zostajemy z pustą ręką. Udało się wydropić złotko, mamy dzwoneczka i mamy piękny album, także I'm happy. Mi się podobało. A jak tobie się podobało, to zostaw proszę lajka, suba, komentarz. Możesz zostawić też dzwoneczek, jeśli chcesz być zawsze na bieżąco w moim tutaj świecie pokemonowo-lorkanowo-TCG-owym. I tak, co? <laughs> Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych produkcjach, bo na pewno się jeszcze jakieś pojawią. I booster breaki, pamiętajcie, booster breaki. Nie wiem, kiedy dodam tą Lorcanę, ale jak dodam ją przed Halloween, to przypominam, że na Halloween będzie booster break na kanale. Także proszę się pojawić. Dziękuję. Pa, pa!